Bywaliśmy już w różnych miejscach, ale dzisiaj przywiało nas do otwockich lasów, aby wspólnie z mieszkańcami obudzić piękno tego miasta. Chciałabym zapytać pana, dlaczego włączył się w ogóle pan w tę dzisiejszą akcję?
Włączyłem się z takiej przyczyny, że wspaniała inicjatywa, która jednoczy mieszkańców miasta, a nie dzieli. No. Jedna z pierwszych chyba taka, która naprawdę potrafi zjednoczyć wszystkich mieszkańców, żeby było czysto w Otwocku, żeby nie był śmietniskiem, tak jak do tej pory. I myślę, że warto powtarzać takie akcje w przyszłości i tylko trzeba temu przyklasnąć.
Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Celestynów. Jak wiecie, tutaj teren Otwocka to między innymi też teren leśny, gdzie my administrujemy lasami państwowymi. No jak wszyscy wiedzą, niestety są to tereny mocno zaśmiecone. Co roku jako lasy państwowe sprzątamy ten teren, ale no jest to trudna sprawa, naprawdę. Jak widać, wszędzie są tutaj śmieci, zarówno na lasach prywatnych, jak i państwowych. No ta inicjatywa stowarzyszenia wspólnie z jakąś niewielką pomocą lasów, nadleśnictwa, myślę, że tak da do myślenia ludziom i pokaże, że coś można robić, prawda, że takie regularne zbieranie śmieci da ludziom do myślenia i myślę, że następnym razem, gdy ktoś będzie chciał wyrzucić jakieś do lasu śmieci, to pomyśli, że ludzie pracują, sprzątają i to może czemuś służyć, prawda? Więc róbmy to, sprzątajmy, nie patrzmy na to, że inni wyrzucają. Pierwszy, drugi, trzeci, za piątym razem w końcu będzie czysto i to coś zmieni w świadomości ludzi.
Chłopaki, dlaczego w ogóle przyszliście na tę akcję dzisiaj?
Bo uważamy, że trzeba ratować otwocką przyrodę.
No, trzeba ratować, bo jak widzimy, jest bardzo zanieczyszczona. Są jakieś takie pijaki i nie sprzątają po sobie.
A myślicie, że taka akcja jest potrzebna dla Otwocka?
Jest potrzebna bardzo.
No, trzeba pokazać ludziom, że można to wszystko pozbierać i żeby też sami z nami zaczęli zbierać. Jest to potrzebne.
Czy może nam pan powiedzieć, skąd w ogóle wziął się taki pomysł na tę akcję?
Znaczy, akcję prowadzi Stowarzyszenie Inicjatywa dla Miasta, a pomysł jest bardzo prosty. To, jak nawet ja się tu znalazłem, jest bardzo prostą przyczyną, dlatego że chodzę z pieskiem po lesie. To jest las między ulicą Batorego a Lecha, a Ługami. No i naprawdę nie chcę używać słów, ale jeżeli kiedy się patrzy na to, co jest w lesie, tak, na szkło porozrzucane, butelki, plastiki, czasem opony, czasem nawet telewizory, no to człowieka coś zalewa, tak? I miałem nawet taką chęć sam to zrobić. Dzięki Bogu w Otwocku są ludzie, którzy zorganizowali większą akcję i to jest właśnie Stowarzyszenie Inicjatywa dla Miasta. Akcja ma też bardzo piękną nazwę, właśnie, Budzimy piękno tego miasta.
Ma ona na celu też nie tylko pozbieranie śmieci, bo uważam, że jest to jednak walka z wiatrakami, natomiast podnosić świadomość jakąś ekologiczną. Byli młodzi ludzie u mnie na punkcie rano i rozmawialiśmy sobie na ten temat, że to jest przede wszystkim ważne edukacyjnie, tak? Że no, spróbujemy popatrzeć wokół siebie, zatroszczyć się o otoczenie, w którym przebywamy, tak? Chodzimy z pieskiem, prawda? Na co dzień idziemy do pracy. Myślę, że to jest fantastyczny pomysł, stąd też się w to zaangażowałem. Mam nadzieję, że pogoda dopisuje, że jest dopiero godzina 11, ale jest już około 10 osób, przynajmniej na tym punkcie numer 1 koło Orlika przy ulicy Karczewskiej.
Widzimy, że czynnie uczestniczy pan w tej akcji sprzątania lasów. Skąd w ogóle pomysł na takie wydarzenie?
No, szanowni Państwo, no generalnie jak widzicie, lasy są bardzo zaśmiecone, ludzie nie dbają o lasy, więc postanowiliśmy, że włączymy się i czynnie będziemy ludzi zachęcali, żeby sprzątali.
A myśli pan, że taka akcja podniesie jakby świadomość ludzi i zaczną bardziej dbać o środowisko Otwocka?
Sądzę, że tak, stopniowo, oczywiście na początku i tak uważam, że jest dosyć dobra frekwencja, dużo ludzi się zaangażowało. Myślę, że kolejne akcje, które będziemy organizowali, będzie nas więcej i posprzątamy Otwock.
Jak wszyscy wiemy, jest pan radnym Otwocka. Czy ktoś jeszcze z radnych włączył się w ogóle w taką akcję?
No na razie jest godzina południowa, 12, akcja jest do godziny 16. No niestety wszyscy radni byli zaproszeni, jeszcze żadnego radnego nie widziałem, ale mam nadzieję, że do godziny 16 może dołączą do nas.
Na tablicy ogłoszeń za otwockim magistratem zobaczyliśmy także plakat akcji organizowanej przez SIM. Można tam było przeczytać: popieram akcję Zbigniew Szczepaniak. Dziękujemy za każde poparcie, nawet mentalne. Szkoda tylko, że pan prezydent nie pojawił się na akcji. Sprzątanie lasów już za nami, więc czas na test białej rękawiczki. Test zdany na szóstkę, a takiego wyniku mogłaby nam pogratulować sama perfekcyjna pani domu.